Cześć, witam na naszym kanale. Dzisiaj będzie właśnie kolejny odcinek z L P S, w sensie unboxing, raczej bardziej już przestarzały to jest filmik, bo ja już teraz pet shopy dawniej odpakowałam, ale wy jeszcze ich nie widzieliście. A myślę, że to dosyć ciekawa kolekcja. Przez ten czas udało mi się kupić dwie kolejne kawałki kolekcji. Jedną za trzysta złotych, a drugą za sto trzydzieści. I tą za sto trzydzieści kupiłam wcześniej niż tą za trzysta. I ta za sto trzydzieści miała w sobie właśnie w zestawie taką pijankowo-kartonową witrynkę na ścianę i kilka pet shopów i dodatków. A druga, drugi zestaw to były właśnie jakieś różne mieszane figurki, dodatki, zestawy, wiadomo. I to właśnie mi się spodobało, że większość z nich po prostu jest tak samo oryginalnie zrobiona jak um, w opakowaniu, to znaczy nie, że ktoś sprzedaje randomowego pet shopa z randomowymi dodatkami, tylko po prostu te same pet shopy i te same dodatki, co były w pudełku. A dlatego po prostu pokażę Wam, co kupiłam tak naprawdę przez te dwa zestawy. Stwierdziłam, że to razem połączę tak. Nie wiem, czy w poprzednim odcinku z otwierania pet shopów mówiłam, które z nich już miałam i odzyskałam, bo się zdarzają takie figurki w tej kolekcji, które teraz kupuję. Bo wcześniej, nie wiem, czy nadal nie wiecie, miałam około dwieście pet shopów, później sprzedałam i teraz znowu zbieram tak naprawdę. No to było parę lat temu. Tak jakoś mi się z chłopakiem chciało po prostu wrócić do dzieciństwa, po prostu. No i sobie tak kupujemy i, i podziwiamy te pet shopy. I tu właśnie w tym y, unboxingu będzie kilka zestawów, które mi się zawsze za dzieciaka marzyły, a nigdy ich nie miałam. Więc no, bez dużego gadania y, możemy już zacząć. Pierwsza jest taka oto małpka. Sorry, ja tu nie widzę za bardzo, bo mam dziwną kamerkę w telefonie. Um, to jest taka małpka z brokatem. No jest fajna, nawet mi się od razu spodoba, jak ją zobaczyłam, bo jest taka nietypowa trochę. Um, tak, i <clears throat> dalej mamy takiego pieska. To jest śmieszny, taki siedzący, jakby bokser. Oczywiście wszystkie pet shopy są oryginalne, jeżeli o to chodzi, i są z tego jednego zestawu naprawdę tak bardzo zadbane, jakby od, od nowości były niedotykane, tak naprawdę, więc to też dodaje plus tam. To jest drugi pajączek, bo już jednego pajączka mam, ale tego jeszcze nie. <clears throat> Tu jest dziobak, taki niebieski, miałam takiego. Już, już go nie mam, ale teraz znowu go odzyskałam, raczej dziwnie to powiedziałam. Tu mamy chomiczka, ale zawsze mi się ten chomiczek marzył z jabłkiem. I zestaw od niego, który też mi się udało zdobyć. O właśnie, tu jest taka butelka, poidło jakby. Tu nie wiem, dlaczego jest hydrant dla chomików do, do załatwiania się. I <clears throat> jest piasek, jak widać, jakiś. I tu była taka łopatka, zaraz ją znajdę. O, łopatkę, którą się tu wkłada.
O tak. No, tu jest taki kołowrotek jakby. Takie jabłuszko, co się kręci. I jest tu też taka kula właśnie dla chomika. Niestety no, to nie było przemyślane, jak widać, bo nie wiedzieli. Hasbro nie wiedziało, że tego nie wolno dawać chomikom. No i ogólnie ten kołowrotek z tyłu ma takie coś do kręcenia nim. Tu się zaczepia Pet Shopa i taki oto zestawik właśnie z tym chomiczkiem był. Niestety ja tam nie będę pamiętać wszystkich dodatków, jakie były do danego zestawu, więc po prostu dodatki pokażę później, jakie mam. Po prostu tak orientacyjnie będę pokazywać. Dalej mamy takiego misia. Jest naprawdę fajny moim zdaniem i bardzo zadbany też. Z miodem na ręce on jest, na łapce. Um, <clears throat> do niego wiem, że był um, chyba ten miód. O Jezu, wywalił mi się przez... Y... Jezu, przez kabel od lampki mi się wywalił. No, ogólnie był ten miód do niego. Taki... Coś tu widać w ogóle. Honey. No, taki fajny jest ten miodzik. I chyba jeszcze ta pszczółka była do tego zestawu. Taka o. Ręce mi się trzęsą, wiem. No dobra, dalej. Um, mamy jeszcze jedną pszczółkę, ale nie od tego zestawu. Jest troszkę inna. Wygląda tak. Tamta miała przezroczyste skrzydełka. Mamy takiego jorczka. O Boże, znowu nie, nie, nie mogę trafić. Który zarazem jest ładny i zarazem jest dziwny, moim zdaniem. Ale fajnie mi się głowa rusza, bo miałam kiedyś jorczki tego typu ze szklanymi oczami, dwa, brązowego i szarego. To im się tak główka nie ruszała właśnie, do, do góry i do, na dół. Dalej mamy taką oto iguanę. A dalej mamy takiego jamniczka śmiesznego, ma takie plamki. Dalej mamy dosyć, moim zdaniem, nowytek na Pet Shopa, to realistyczną świnkę morską, która jest słodka. <clears throat> Podoba mi się. Mamy takiego pieska w różne wzorki. Dalej mamy, o Jezu, spadło coś, ośmiorniczkę z brokatem. I wiem, że ta ośmiorniczka w zestawie miała na sobie właśnie, o, taki oto pierścionek z diamentem. Mamy tutaj takiego oto hipcia. Musiał mi upaść oczywiście. Taki hipcio.
Takiego fajnego kotka mamy, jak widać. Taką myszkę. Ona jest trochę zaniedbana, ale to nie była z tego zestawu, gdzie dziewczyna mi wysłała zadbane pet shopy na magnes. Dalej mamy coś fajnego dosyć, czyli rekina po prostu. Rekin z L P S. To jest coś, to jest coś cudownego. Dalej, dalej, dalej mamy robaczka takiego. Ten akurat jest dosyć zadbany jak na tamten zestaw, który nie był specjalnie aż tak mega zadbany. Dalej mamy takiego fajnego szarego kotka. Mi się podoba. Dalej mamy o, takiego fajnego, nie wiem, to jest jakiś ptak. Nie wiem, co to za ptak, więc nie będę wprowadzać w błąd. I on ma taką fryzurkę. Fajnie mu główka lata. <clears throat> Dalej mamy taką żabkę. Tak. I tu mamy takie ciekawe zwierzątko. To jest jakaś biedronka, ale bardziej taka świetlista. Świetlik. Chociaż według L P S to nie jest świetlik, bo świetlik wygląda według nich inaczej. Jak się ją naciśnie na głowę, to ona świeci. I to jest mega. Auć, uderzyłam się. Dalej mamy takiego żółwika z magnesem też. Dalej mamy bobra takiego. Śmieszny jest. No, dalej mamy krówkę taką. Mi się podoba nawet jej kolor i wzorki. Mamy tu taką małpkę. Dalej coś też, co mi się podoba, to jest po prostu różowa zebra. Po prostu ona jest różowa i tyle. No i um, coś też fajnego to jest pieski trojaczki. Są też fajne bardzo moim zdaniem. Upadł mi piesek. One są takie różne. Mi się podoba to, jak on ma ogon tak do tyłu <laughs> dziwnie. No i do nich było takie oto coś. Taki domek dla wszystkich trzech.
Dalej, dalej, dalej. Mamy tu... O Jezu, trudno mi to wszystko pozbierać. Taką papuszkę pirata. I ona ma taką też ruszającą się głowę, jak na tę papuszkę, bo te papuszki jakoś nie miały ruszających się głów. Mamy taką fajną myszkę zarumienioną. Właśnie ona była od tego zestawu z chomiczkiem i tym domkiem, z tego co pamiętam. Dalej mamy taką kolorową papuszkę. Taką pastelową bardzo. Dalej, dalej, dalej. Coś pięknego, czyli nietoperz z brokatem. Mega jest po prostu. <clears throat> A jak nietoperz z brokatem, to jego um, towarzysz z opakowania, czyli wilczek, też bardzo mi się kiedyś marzył. I chyba nie wiem, czy mi się jakieś już tu nie powtarzały pet shopy, których mam, ale chyba nie. Znaczy, które miałam i odzyskałam, ale raczej, raczej to wszystko jest to, czego jeszcze nie miałam. Dalej mamy takiego szympansa, taką małpkę. E, dalej mamy... Nie chcę wyjść. O, jest. Shop taki. Shop pracz. Fioletowy. Podobają mi się fioletowe pet shopy ogólnie. Um, dalej mamy taką oto kaczuszkę z brokatem też. I następnie taką kaczuszkę. One są podobne, ale tamta ma inne oczy i brokat. I dalej mamy, dalej mamy coś takiego. Glide na motorze. Też mi się ten e, zestaw bardzo marzył kiedyś. Ten kask w ogóle taki do tyłu się odsuwa. To pasami, Jezu, można, ona ciężka jest strasznie, można tymi pasami ją odpiąć. Te buty są ściągane, te trampki w ogóle. Um, I tutaj ona woziła, Boże, znowu ten kabel głupi. Woziła swojego pieska. O takiego, to jest corgi. Ma fajne takie okularki wielkie, gogle do siebie. I taką czapkę, on mi przypomina wtedy tego wilczura wojennego. No ale ogólnie wygląda tak. I ja tego pet shopa miałam, ale nie z tym zestawem, bo się wymieniłam po prostu. Nie wiem, tu ma jakąś, tak, jakąś skazę, ale mi się wydaje, że w dotyku to się um, da dotknąć, więc raczej można to zmyć czymś. I później będę próbować chyba. Ogólnie po to, żeby założyć mu ten kask, to oni mu chyba zrobili taką bardzo miękką głowę, <laughs> że można go zdusić. Dalej mamy taki um, koci plac zabaw jakby. Dostałam go dziko, tak, że nie, nie było tu żadnych do niego dodatków i pet shopów, które z nim były. Więc no tutaj na przykład wiem, że była jakaś trawa dla kotów, której nie wiem, nie mam po prostu.
Tutaj też miał coś być, ale nie wiem co. To jest niby jakaś kuweta. No ale bez zbędnego pokażę Wam dwa ostatnie chyba już pet shopy, bo tu nie mogę znaleźć nic więcej. A to będzie taki oto pop dog. Różowy, też w idealnym stanie. On był bodajże do tego ptaszka z fryzurą. Jezu, kto tam się hałasuje mi w tle. No i ostrość. No i fajny jest ten dog. I kolejny pop to jest taki oto kotek. Też w idealnym stanie. Tu ma w ogóle napis L P S na uchu, co się raczej u shortów nie zdarza. Shorthairów. Shorthairów. Też mi się on podoba. I on był w zestawie z taką dżunglą i w ogóle właśnie do niego było oto coś. Do tego zestawu. Ogólnie teraz będę pokazywać dodatki, jakie jeszcze dostałam. To jest właśnie taki, taka wanienka, ym, miseczka. Muszę tu wyostrzyć to wszystko. Miseczka. Coś takiego, nie, nie wiem, czy to już było w poprzednim zestawie, czy teraz, ale ogólnie nie wiem, do czego to jest, z jakiego to jest zestawu. Strasznie dziwny materiał, jak na pet shopy dodatki. Nie wiem, czy to jest faktycznie od pet shopów. Jeżeli tak, to nie, jeżeli ktoś wie, to niech mi powie, z jakiego to jest zestawu albo coś. <clears throat> Dalej mamy taką paprotkę właśnie, marchewkę, coś fajnego takiego do zabawy dla tego korgiego to było. Jedną kostkę. E, taki koszyczek, wanienkę, fajna jest. E, taka huśtawka, też mi się bardzo podoba. E, banany, łódka, ciekawa rzecz. No i odpadło mi to, to się tak wkłada. I drugie mi odpadło, fajnie. No. E, mamy taki wózeczek. E, dostałam też taki oto mini, mini domek do tego. O, on się trochę trudno otwiera. To jest od tego nietoperka mm, brokatowego. Postument na zwierzę, które lata. Dwie takie miski z różnych dwóch zestawów, które kupiłam. Boże, na, może nawet jakieś baseniki. Obie są takie same. Skrzynia skarbów od te, tego pirackiego zestawu z y, ośmiorniczką i papuszką. Taka karma. Tego jest w ogóle trzy razy, nie wiem dlaczego. W różnych kolorach. Y, mięsko. Y, taki oto kwiatuszek, który wiesza się podobno na tej gałązce.
Takie jeziorko. Źródełko. Ławeczka, coś też fajnego, jeżeli chodzi o dodatki. Kolejna skrzynka, tylko trochę inna. To jest chyba jakiś bębenek taki dziki. I tu jest jeszcze takie o, coś kolejne do siadania dla latających zwierząt i coś, co mi się bardzo podoba. Kuchenka, kuźwa, kuchenka mikrofalowa. Nie no, kuchenka po prostu do pieczenia dla pet shopów. Coś wspaniałego też. Kolejna fajna rzecz to jest zamykana walizka. Czapka piracka dla tej papuszki. Tylko mam gumkę zniszczoną. Taki oto kompas, który też bym chciała wiedzieć, z jakiego on jest zestawu, bo nigdy nie widziałam tego dodatku. A mnie ciekawi. Takie siedzonko, ono było od chodzącego jamniczka, z tego co pamiętam. I miałam kiedyś tego jamniczka, teraz już nie. Ehm, smyczka od um, tego pieska z Blight. Taka miska. I jabłuszka. Um, taki kubeczek. Pień, po prostu pień. Butelka z piaskiem i um, listem jakimś w butelce. I ten list, co najśmieszniejsze, to on się rusza. Farbka od tych kotów, co się ufajdoliły w farbce. Ja tych kotów nie mam, a miałam właśnie. I szkoda, że mi dali samą farbkę, a kotków już nie. O, druga miska innego koloru. Fajne bardzo dodatki, czyli takie siedzonka. Jeszcze jedno gdzieś tu było. O, mam innego koloru trochę. Taka miska kolejna. I coś takiego. Niby to jest od pet shopu, bo widać, że to jest jakieś takie materiałem jak na pet shopy, łapki też. Tylko nie wiem za, za nic, do czego ono służy to coś. Jakby ktoś wiedział, do czego to służyło albo z jakiego zestawu to jest, to niech mi powie, bo ja nie mam zupełnie zielonego pojęcia, co to jest. Mamy takiego misia. Kiedyś zbierałam takie misie różne. Teraz mam jednego albo dwa znowu. Takie jabłuszka, które są multum w różnych kolorach, zaraz znajdę. No tak jak mówiłam, mamy tutaj takie. Pewnie się jeszcze jakieś znajdą, znając życie, jak będę dalej szukać. Bananki, orzeszki, kolejne takie niebieskie picie, lód, kosteczka kolejna. I nie wiem, które, któryś z tych aparatów jest nowy, bo mam już te aparaty trzy i nie pamiętam, które były otwierane, a które nie. Ogólnie albo oba są może nowe, bo nie pokazywałam otwarcia tego pierwszego, tak czy inaczej mam jeszcze taki złoty. Tutaj mam jakiś płyn albo perfum od Blight i Corgiego, nie wiem do czego to. I coś, czego też nie za bardzo rozumiem, ale wygląda jak serduszkowe mydło na sznurku. Też nie wiem, z jakiego to było chyba zestawu, może z tego Blight właśnie. Kolejne ciasteczka. Taka torba, ale ona nie ma jednego uszka niestety. Ten kwiatek, on chyba jest niby jako zabawka i to był do tych piesków trzech trojaczków.
Dysk. Taki ser z jabłuszkiem znowu. Albo czymś takim. Taka, nie wiem, to jest ciastko jakieś. Nie wiem, do czego to jest i dlaczego. Taka szczotka. Też od tego pieska z White. Taki kartonowy szyld cukierni. Takie ciasteczko. Kolejny miś. Taki fajny ser z dziurami. W ogóle tak teraz zauważyłam, że to jest dziurka na jakby do coś, żeby tam wsadzić. I tak się zastanawiam, co. Taki kapelusz. Zupełnie nie wiem, co to jest. Jakieś ciastko. To jest kapelusz. Śmieszne trochę. Dwa takie ubranka. One są mniejsze niż te poprzednie i one mogą być jako ubranko takie malutkie normalnie, albo po prostu tylko spódniczka. Niektórzy tego używają. Nie wiem, czy to było, czy to jest stare już, ale no taki miś jest też. Nie wiem, czy to nie było stare. Kolejna rzecz to jest, to chyba na corgiego się zakłada taką kokardkę. Kolejna rzecz to jest takie ciastko, takie ciastko było gdzieś tu drugie też takie. Też było do tego corgiego. Taki placuszek, ciasteczko. Coś też co mnie dziwi, to takie pączuszki <laughs> układane. Trzy razy pędy bambusa i trzy razy zabawki sznurkowe dla psa. Trzy rybki. Coś, co też mnie dziwi, czyli taki kokos po prostu. Just kokos i tyle. E, kolejna kokardka z zawieszenia na, chyba na ucho corgiego. Um, kolejny taki psikacz też do tego corgiego był. Kolejny banan. Ubranie dla tego corgiego. Ten lizak chyba już był, to co ja go pokazuję kiedyś. Takie marchewki, takie ciasteczka, miska i któreś z tych okularów, bodajże te fioletowe chyba, ale któreś właśnie są nowe. Coś świetnego, czyli płetwy, to było dla tej żabki, mega w tym wygląda śmiesznie. Taki prezent. Um, czapeczka na gumki. E, taki aparacik. Kolejny, tylko inny zupełnie. E, taki termos. Taka fajna kość. I dwa kolejne ciastka. I jeszcze jedno to ciastko, o którym mówiłam. I do tego jeszcze takie oto naklejki. I właśnie z tych naklejek tą, tą myszkę mam właśnie. I myślę, że Wam się podobało. Mi się jak najbardziej podoba ten zestaw. Mam takiego fajnego pieska, kotka, wilczka, rekina. Różne brokatowe pet shopy i fajne duże y, dodatki różne. Tam też są te stare. Y, no i myślę, że Wam się też podobało, że będziecie oglądać jakieś kolejne odcinki, jak będą z unboxingów pet shopów, bo zamierzam też ich więcej kupować nadal. I no, zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć. Aha, i jeszcze Wam zapomniałam pokazać tej mojej witrynki właśnie. Ona jest taka pijankowa. I w każdym są pokoiku jakieś inne motywy. Takie coś. W ogóle były tutaj też drzwiczki kiedyś, ale no mi tego nie wysłali. Tak kiedyś kupię chyba sobie nową taką witrynkę. I to wszystko.